A teraz, kochani, wam coś zaśpiewam. Serce i rozum, i krew, i ciało od śmiertelnego mrozu stężało. Anieli w niebo nieście mnie śmiało. Serce i rozum, i krew, i ciało. Serce i rozum, i krew, i ciało. Byłem tu gościem, jestem przechodniem. Tak jest najprościej, tak jest najgodniej. Byłem, zrobiłem, skończona praca. Byłem tu gościem, teraz powracam. Byłem tu gościem, teraz powracam. Stąd się wydarłem przez płacz i krzyki spośród umarłych do tej muzyki. Już jestem wolny, choć tu zostało serce i rozum, i krew, i ciało. Serce i rozum, i krew, i ciało. Będzie jeszcze więcej piosenek, które będę śpiewała. Na razie to tylko te dwie. Na razie subskrybujcie, lajkujcie. Kocham Was.